Hej, witajcie, jestem Nexusek, a to jest pierwszy odcinek z Counter Strike. Okej. Okej, zaczynamy od bardzo dobrego początku nagrywania. Tutaj na początku mamy fraga, ale tutaj już headshot i bez szans. O, tutaj już laguje. Okej, już się uspokoiło. Gramy dalej. Dwa, trzy staty. Dobra, na gali jest czysto z tego, co tutaj widzę. No i będzie chyba długa. No, ale się wkampili. O Boże. Zobaczymy, kto wygra. Zabrali moją mawkę i tak to jest. I chyba przegra ten z T T. Coś nie może trafić. Uuu. Uuu, to się pomyliłem. Ziomek przegrał. Okej. No, daliśmy sobie radę. I to nawet pięknie załatwiliśmy.
Tych kolesi patrzę też tutaj na prawo. Okej, mamy pakę. No i kolejny raz z kampa, no nie. O matko. Cisza, cisza, cisza jest. No i, no i co? No i to jest taki początkowe rozpoczęcie yy, zapowiadanego Counter Strike'a. No co? Jedna runda jeszcze zagramy sobie. Zobaczymy, laguje go. Z tego co widzę, bo ja mam tutaj osiemdziesiąt F P S-ów, więc nie na pewno nie laguje. No tak, to tego młodego całego. O Boże. Młody będzie kampił i wygra, oczywiście. <laughs> Teraz <coughs> wszyscy tutaj o mój. <coughs> Dobra, zakończmy ten odcinek. Żegna się z wami Nexusek. Na razie, pa.